Siła tkwi w zespole, siła tkwi tutaj w, we współpracy zarówno zespołu, jak i e, po prostu zarządu organizacji. Dlatego chciałem bardzo podziękować pani prezes, chciałem podziękować e, pani e, Elżbiecie Młynarczyk, która dbała o nasze e, księgowe e, sprawy. Panu staroście chciałem podziękować za to, że stworzył warunki tutaj do tego, żeby to biuro mogło w dobrych, dobrze funkcjonować. No i przede wszystkim zespołowi biuru, które naprawdę stanęło na wysokości zadania. Zrealizowaliśmy sporo tych zadań. To są zadania często o charakterze innowacyjnym, to są zadania bardzo skomplikowane, wymagające bardzo wiele dużego nakładu czasu, uzgodnień. To, co Państwo widzicie, to są nie, niejednokrotnie to już gotowe efekty. Przy każdym projekcie Państwo współpracujecie mocno, przy, w różnych podmiot, w różnych organizacjach współpracujecie, więc Państwo wiecie, ile to wysiłku trzeba, żeby, taki, żeby tą jakość pracy utrzymać. Dlatego bardzo dziękuję całemu zespołowi za współpracę. No i oczywiście dziękujemy Państwu radnym za to, że się w tą współpracę włączacie, doradzacie i nas tutaj mocno wspieracie. Dziękuję bardzo.
Dobrze, że ta prezentacja dzisiaj była, bo na jednej z ostatnich sesji, no, że tak powiem, była dyskusja, co robi R O T i myślę, że takie, taka szczegółowa prezentacja właśnie da nam obraz działalności tej organizacji.
siedemdziesiąt procent środków pozyskanych to jest na turystykę. Wszystko są działaniami turystycznymi. Ponadto o tej składce, której tak jest głośno mówione, to dzięki Wam jest ta składka, ale szanowni Państwo, na koncie jest sto pięćdziesiąt tysięcy. My tych środków nie wydaliśmy, natomiast było proszone na walnym o dwieście tysięcy, bo planowany był projekt z L G D. I pamiętacie Państwo, jak kiedyś pożyczaliśmy od Rady sto pięćdziesiąt tysięcy, żeby zabezpieczyć na konto wyprzedzające. Dzisiaj, wtedy prosząc o tą składkę, mieliśmy to na uwadze, że gdybyśmy znowu pisali środki do L G D, mielibyśmy ze składki członkowskiej, którą później odzyskamy.
Ja nie mam żadnych uwag, nie mam żadnych pytań. Ja wierzę nie tylko w uczciwość, ale i też w wysokiej klasy rzetelność wszystkich pracowników lotu i przedstawicieli. Wiem, że to, co robią, robią bardzo profesjonalnie. Efekty tego było widać w sprawozdaniu.
Nikt wam nie kwestionuje ciężkiej pracy i dużej pracy, ale ja jako radny, jako członek stowarzyszenia mam prawo wiedzieć i nie pytam o coś, czego bym nie był pewien, bo, bo inaczej by to wyglądało.
Nic z tego, że wydamy dwieście tysięcy albumów, naklejek i tak dalej. To ludzie muszą tutaj przyjechać, muszą tutaj zostawić pieniądze i tak tworzą się elementy turystyczne.
Chwała naprawdę e, dla pani prezes i chwała dla wszystkich, którzy się w to włączyli, a przede wszystkim pragnę podziękować tutaj kierownikowi panu Pawłowi Tokarczykowi.
Zaangażowano zadania o wartości, wykonano osiemset tysięcy złotych, a pozyskano środki na milion, przeszło dwieście tysięcy złotych, no to jednak jest to kwota, która tu została na tym terenie dla tych ludzi, dla naszej społeczności.
Dlaczego tak pani, można powiedzieć, nie lubi kół gospodyń, nie lubi pani osób z niepełnosprawnością, nie lubi pani środowiska, bo pani twierdzi, że tylko to ma być turystyka. Statut dopuszcza i dopóki ja jestem prezesem, zadbam o każdą organizację w powiecie limanowskim w każdym wieku i w każdym czasie. Szkoda, że te osoby, które dzisiaj słyszą, że pani nie jest za tym, żeby odwiedzić osobę niepełnosprawną, jak mamy możliwość pozyskać środków.
Proszę nie siać tutaj pomówienia, że jestem przeciwna kołom gospodyń, bo z nimi współpracuję od wielu lat, że jestem przeciwna osobom niepełnosprawnym. Takich rzeczy nie powiedziałam. Jeżeli pani będzie takie słowa powtarzać, to spotkamy się w sądzie.
Też chciałem się przychylić do tej gratulacji, podziękować też pani prezes i pracownikom za to wszystko, co udało się zrobić. Oczywiście my tutaj możemy patrzeć nad jakby taką szeroką rozumianą promocją powiatu, bo tak to też można postrzegać, ale przy tej dyskusji już tutaj wyszło, co zrobić, jak się ukierunkować, być może zmienić właśnie tok działania, co powoduje i co powodowało będzie właśnie większą promocję, jak czy oznakowanie tras, czy miejsc postojowych, jak najbardziej. I ja też z tego miejsca bardzo proszę o taką większą aktywność, o też głosy Państwa, co zrobić, gdzie zrobić, gdzie są pewne działania, tak aby też rozmawiać, bo każdy z nas reprezentuje dany samorząd, są fajne miejsca, gdzie te miejsca można wzbogacić o coś i co zrobić, by klienta, turystę tutaj sprowadzić.